Kochani, jutro jest sobota, czyli według naszego ramowego jadłospisu jutro jest dzień selera. Seler jest głównym bohaterem dnia, dlatego już dzisiaj przygotuję pieczeń z selera. Pyszną, aromatyczną pieczeń, w której właśnie swoim smakiem dominuje seler. Mamy bardzo mało takich dodatków, które mogłyby ten seler stłumić. Co będziemy do tego potrzebować? Dwa selery takiej średniej wielkości, dwie czerwone cebule, cztery jajeczka, dwie łyżki masła oraz w źródłowym przepisie są dwie kostki bulionu, bulionu grzybowego, ale my tego bulionu grzybowego nie używamy. Nie używamy żadnych takich sztucznych mm, dodatków, dlatego też po prostu dodamy y, jedną szklankę wody, grzybki suszone, to mogą być czarne łebki, mogą być prawdziwki, wszystko zależy, jak chcemy mieć silny aromat tych grzybów. Możemy wykorzystać nóżki, ponieważ potem, kiedy już ten seler się nam ugotuje, to jest pierwszy etap przed pieczeniem, to możemy po prostu te grzybki ugotowane wyjąć. A jeżeli ktoś lubi wersję z grzybkami, no to wtedy po prostu trzeba będzie to bardzo drobno posiekać. Jeżeli teraz nie mamy tego sztucznego bulionu, no to mamy wodę, mamy grzybki i mamy lubczyk, nasz wspaniały, pięknie pachnący, działkowy, wysuszony lubczyk. No i jeszcze pieprz i sól oczywiście do smaku. I jeszcze nam będzie potrzebna szklanka bułki tartej, najlepiej jeżeli jest to bułka utarta z wysuszonych przez nas bułeczek. Pierwszy etap, oczywiście musimy umyć, obrać warzywa i pokroić, pokroić cebulę na drobną kosteczkę, a seler zetrzeć na tarce o dużych oczkach. Więc teraz poproszę męża, żeby pomógł i to zrobimy.
Starty seler wkładamy do garnka. Do tego cebula czerwona posiekana. I choć to będzie się razem gotowało za chwilę, to ja to wymieszam. Zobaczcie, jaką piękną łyżkę dostałam od babci. Ta łyżka ma ponad siedemdziesiąt lat. Wymieszam to. Dlaczego? Wyobraźcie sobie, że nasz przyjaciel potrafi rozpoznać, na przykład jeżeli jest sałatka jarzynowa, czy składniki sałatki jarzynowej zostały wymieszane i doprawione przed dołożeniem e, majonezu. Albo na przykład, czy właśnie jakieś takie e, mm, potrawy, e, które potem są zalewane i duszone, czy te składniki były wcześniej wymieszane, czy nie. To jest coś nieprawdopodobnego. Więc mamy seler z cebulą. Do tego wkładamy, wlewamy szklankę wody, te wspomniane grzybki. Ja tego odłożę, dam tylko takie kawałki. Tego mi szkoda, będzie na zupę. Sól. Na razie damy taką dwie, może powiedzmy takie szczypty soli. Później się to doprawi do smaku. Troszkę pieprzu już teraz. I lubczyk. Lubczyku sporo oraz, o tym bym zapomniała, masło. Dwie łyżki masła. I to, słuchajcie, musi się dusić przez godzinę. I tak, kochani, wygląda seler z cebulą i z grzybkami po dwóch godzinach gotowania. I teraz oczywiście będzie to musiało ostygnąć, więc odstawiamy do ostygnięcia.
Kochani, seler jest już ugotowany z cebulką i z grzybami, więc teraz wystygło to, bo to musi wystygnąć, żeby można było teraz pójść dalej. Zwróćcie uwagę, jaką mam piękną, emaliowaną miskę. Tę miskę dostałam od babci i jak pamiętam, zawsze ona była. Zawsze ona ma sześćdziesiąt lat minimum. Ja te grzybki wyjmuję. Nie wiem, czy chcesz, kochanie, żeby ten pasztecik był z grzybkami?
No mi się tak wydaje, że
Dobrze, to ja je posiekam, bo po prostu one były w całości. Okej, dobrze. To trzeba będzie w takim razie te grzybki posiekać, to już to robię. W następnym kroku będą nam potrzebne jajeczka. Cztery jajeczka oraz bułka tarta wspomniana. Ale najpierw, zgodnie z życzeniem, posiekamy te grzybki. Grzybków nie trzeba dodawać, tak jak to już wspominałam. To są czarne łebki wysuszone. Dobrze. Dodajemy do masy selerowej. W zasadzie to jest na razie jeszcze tylko seler. I teraz co dalej? Do tego szklanka bułki tartej, może być bezglutenowa, i żółtka. Białka będą nam potrzebne do ubicia pianki. Pianę można ubić tradycyjnie ręcznie, ale kto by się dzisiaj w to bawił, prawda? Dzisiaj mamy urządzenia, które za nas to zrobią. Piana dobrze się ubija, jeżeli jajka są zimne. Można też dodać szczyptę soli, żeby jeszcze lepiej się ubiły. Najpierw tę masę wyrobię, a na sam koniec ubiję jajka i Białka ubiję i je dodam do masy. Trzeba to będzie troszeczkę dosolić. Seler już był solony w przygotowaniu, ale teraz jeszcze została dodana ta bułka, jajka. No i oczywiście pieprz, ale ja nie dodaję pieprzu, ponieważ mój mąż woli chili. Więc dodamy chili i teraz tradycyjnie wyrabiamy to ręką. To tak jak kotlety mielone. Jak to wyrobimy długo i dokładnie, to będą na pewno dobre. Dobrze, i teraz ubijamy białka i zaraz to wymieszamy i przełożymy do foremki. Białka mamy ubite i teraz delikatnie wymieszamy w selerka i przełożymy do foremki. To się będzie piekło godzinę, około godzinę w temperaturze sto dziewięćdziesiąt stopni, a potem patyczkiem sprawdzimy, czy już jest suche. Powinna do tego być foremka keksówka, ale ja jakoś nie mogłam jej dzisiaj znaleźć, jak to się mówi, że kot ogonem zakrył chyba. Czy tam diabeł? Wolę kot. O. Kiedyś robiono naprawdę trwałe i porządne rzeczy. Mówię tutaj o tej misce. Dobrze. I wkładamy do foremki wyłożonej papierem do pieczenia. Potem nadmiar tego papieru obetnę. Przekładamy do foremki. Dania kuchni takiej wegetariańskiej, co prawda te są z jajkami, ale to jest wegetariańskie, nie wegańskie. Są naprawdę przepyszne. Dobrze. I teraz trzeba tutaj to wyrównać.
Obciąć nadmiar papieru. To trzeba zrobić, bo inaczej będzie nam ten papier się tak podpalał w gorącym piekarniku. Pasztet okrągły. Dobrze, niech będzie okrągły. I jeszcze tutaj muszę tak zrobić, żeby o, ten papier mi się, żeby nie tworzył tam takich pustych przestrzeni. No i teraz czekamy około godziny do piekarnika. Hop. No i kochani, kochani, gotowe. Pieczeń z selera piekła się czterdzieści pięć minut i wystygła. I teraz się wszystko okaże. Teraz się wszystko okaże, czy dobrze wszystko zostało zrobione. O, i teraz będzie mi to łatwiej. Proszę. I teraz położymy to. O. Dobrze. No i zobaczymy. Wygląda bardzo ładnie, ale teraz jeszcze zobaczymy, jak smakuje. Bardzo dobrze się upiekło. Kochanie, ty próbujesz? Dobrze. Ja też kawałek spróbuję.
Mm. Pyszne.
Mm. Myślę, że nie doceniamy selera. Że seler nie tylko jest dobry na surówki czy do zupy, ale również właśnie na taką pieczeń. I można ją jeść na ciepło, na zimno, z musztardą, z różnymi dodatkami.
Ale na ciepło podpieczony jest po prostu genialny. To są takie kotleciki i z musztardą jest przepyszny.
Tak, czyli po prostu odkrawa się kawałeczek i po prostu na masełku się to obsmaża. Wtedy tutaj jest taka też fajna, chrupiąca skórka się robi i to jest przepyszne. Więc udane danie będzie?
Tak jest.
Udane.